Oj, widzowie, to miał być fajny odcinek, fajny odcinek bardzo. Ale gdy weszłem na Robloxa, to widziałem, najpierw poszłem na powiadomienia i, i widzę to dziewięć minut temu. Nie wiem czemu i po co myślałem, że on zniknął na zawsze, bo tak naprawdę zaakceptuję go na razie. Sprawdzę jego profil. Jest offline, jeden znajomy, czyli ten. Oj, po tym się nie pozbierasz. Ale po czym? Po tym, jak się włamałem na twoje stare konto? Dobra, chyba sprawdzę w ogóle, czy kiedy, kiedy stworzył konto. Nie, nie, dobra, ja nawet na to nie patrzę. To dzisiaj dołączył. Jak to nagrywam, to dzisiaj. No nie wiem, no nie wiem, a w ogóle ma tą grę hejterki. Ja nie chcę się zagłębiać w hejterkę, no bo to już ten sprawa Ercia. No, ma trochę innego skina, bo miał innego w ogóle. Wtedy nie wiem, możemy do niego napisać, ale no to dobra, napiszę do niego coś. Dobra, napiszę mu coś typu: czego chcesz? No, nie wiem, czego on chce, no bo obserwowca wrócił. Jak nie wiecie, co to jest obserwowca, kiedyś tam był, dwa filmy z nim nagrałem i potem jak mu włamałem się na konto, no to nagle, nagle po prostu zniknął. Nie wiem, o co chodzi, ale no, no bo wtedy to nawet nie okazał, czego chce za bardzo, no bo tak miał mnie w znajomych i nagle, nagle nic. Nagle nic po prostu. Nagle zniknął. Jakby coś się stało, ale no co, to nie wiem. Oj, oj. Nie wierzę. O co tu?
Dołączam. Nie, dobra, nie, nie, nie. Ja nie mogę dołączać. Nie dołączaj. Ojoj, ojoj. Dobra, ja nie dołączam, ja nie reaguję. Już do niego więcej nie piszę, bo on chce jakieś dziwne rzeczy. Ale no co, no... Nie wiem. Nie powinien tak robić, że... No, w sumie może mnie dodawać, ale w sumie nie wiem, czy to jest prawdziwe, czy, czy co, no bo ten... Dopiero co stworzył konto, może to jest jakiś troll. Nie wiem. Nie wiem, czy to jest jakiś troll. No nie wiem, pisz, piszcie swoje oceny w komentarzach, ja nie wiem, co o tym myśleć. No i co? No. Mam nadzieję, że nie jest prawdziwy, bo jak jest prawdziwy, to mam przypał. Mm, No bo ja, ja, ja nie chcę mieć żadnego, żadnych problemów i w ogóle, więc... Dobra, ja, ja z nim, ja z nim nie będę gadał. Ewentualnie możemy... Spróbuję się włamać na jego konto znowu, ale nie wiem, chyba będzie miał trudniejsze hasło, bo wtedy miał jakieś łatwe hasło. Ale teraz co się stanie? No nie wiem, no nie wiem. Ale już nie ma ob- obserwatora właśnie. Nie ma, nie ma obserwatora i to jest jakiś znak. Znajomi jeden. Jest tylko w grupie hejterki. Hejterka R, Ercia. No nie wiem. Możemy skończyć ten odcinek i, i piszcie. Pa.